Sprzedają tego, w co wierzą. Nie sprzedadzą tego, o co walczyły poprzednie pokolenia. W tym jesteśmy zjednoczeni pod biało-czerwoną flagą, głosując na różne partie, żeby było jasne. Mając czasem różne przynależności klubowe, organizacyjne, społeczne, ale potrafimy się zjednoczyć. I musimy pokazać w życiu społecznym, w życiu narodowym, że tą moc, która drzemie w Polakach, potrafimy wyzwolić i że ta moc stanie na przeszkodzie każdemu, kto będzie chciał pozbawić kolejnych kompetencji nasze państwo, kto będzie chciał Polaków upokarzać, kto będzie chciał Polaków przeczołgiwać, odbierać im godność. Na to nigdy naszej zgody nie będzie. Ocalimy naszą wolność, ocalimy naszą tożsamość i co bardzo ważne, Polska musi być zamieszkiwana przez Polaków. Przekażemy ją następnym pokoleniom, żeby za 15 kolejnych lat ten Marsz Niepodległości był liczny, żeby tu było dużo młodzieży, żeby tu było dużo dzieci, które będą uczyły się patriotyzmu, a nie kosmopolityzmu, a nie internacjonalizmu, bo mamy tego aż za dużo z każdej strony, a polskości za mało i trzeba jej więcej. I po to razem maszerujemy. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, nie sposób rozpocząć tej naszej początkowej sceny bez paru słów od prezesa Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, kolegi Bartosza Malewskiego. Zapraszam.